Cześć! Dalszy ciąg wesela. Poeta flirtuje z Maryną i mówi, iż chce, aby któraś z dziewcząt tak wprost powiedziała mu, że go pragnie. Ona się uśmiecha i pyta, czy, czy to o nią chodzi, bo nie zamierza tego zrobić. Przy czym podkreśla to, iż ważne jest dla niej małżeństwo. I wtedy poeta twierdzi, że taka miłość jest zniewolona, a prawdziwa powinna być pozbawiona e, wszelkich zobowiązań. I tak sobie rozmawiają. Maryna wyczuwa, że to jest tylko zabawa i podkreśla to, że on jest poetą, a on się przyznaje, że tu chodzi właśnie o pewną grę towarzyską. Potem pojawia się ksiądz, pan młody i panna młoda. Ksiądz patrzy na, na tę zakochaną parę z pewnym dystansem i mówi, że są młodzi i pełni emocji, ale tak naprawdę z czasem to się zmieni, bo człowiek dojrzewa i emocje też wtedy odchodzą. A pan młody twierdzi, że niekoniecznie tak musi być i woli trzymać się tego, że ta namiętność przetrwa. I potem zostaje sam ze swoją żoną i zaczyna się <laughs> zachwycać. Najpierw się pyta, czy, go, czy ona go kocha i ona znowu odpowiada, że tak i że jest już znudzona tymi pytaniami. I wtedy on w sposób bardzo teatralny, manifestujący, um, podziwia jej urodę w tym kolorowym stroju, w tej koronie. E, e, a ona jest bardzo szczęśliwa, tylko mówi, że buciki ją uciskają i że chciałaby e, poczuć się swobodniej. A pan młody twierdzi, że trzeba te buciki zdjąć i nie widzi powodu, dla którego miałaby się męczyć. A panna młoda na to, trzeba być w butach na weselu. No i następna scena dotyczy już Radczyni i Maryny. Maryna przyznaje się, że tańce z Czepcem bardzo jej się spodobały. A Radczyni jest zaniepokojona i mówi, że tak czułko ma rozgrzane niesamowicie. Maryna nie kryje swojego entuzjazmu.
I wtedy znowu pojawia się poeta i ona właśnie e, taka rozanielona e, przyznaje się, że tańce się jej podobają, a poeta twierdzi, że ona jest spragniona miłości i że może warto e, kontynuować tę grę towarzyską. I ona owszem podejmuje temat, ale już z pewnym dystansem i, i tak sobie e, flirtują e, dość e, niewinnie, nie traktując tego oboje e, na poważnie. A potem Haneczka i Zosia rozmawiają o miłości. I tymczasem Zosia przyznaje się przed Haneczką, że, e, że chciałaby, aby ktoś ją tak bardzo pokochał i gdyby się jej spodobał, oddałaby mu swoje serce. A Haneczka odpowiada, że miłość nie jest taka prosta, że z nią kojarzy się również cierpienie. Na co Zosia mówi, że chciałaby tak uszczęśliwić cały świat, że żeby ludzie nie tylko w kółko pracowali i żyli cierpieniem, ale mieli czas, aby się kochać. I um, to takie naiwne wyznanie i pragnienie uszczęśliwienia świata brzmiało bardzo e, rozbrajająco. Natomiast Haneczka e, zepsuła ten nastrój, mówiąc, że to tak nigdy nie będzie, że, że zawsze e, miłość ma się kojarzyć z jakimś obowiązkiem, ze ślubem, e, no i, i z cierpieniem. I tak mniej więcej <laughs> wygląda rozmowa dziewcząt na temat e, miłości. To tyle. Dziękuję za uwagę, zapraszając na następne filmy. Do zobaczenia.